Gavi przy piłce. Marco Asensio! Brawo! Bramkarz teraz pokazał, że koledzy z drużyny mogą na niego zawsze liczyć. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to.
Laporte dostał teraz piłkę. Uwaga, Asensio może strzelać. Wspaniała interwencja. To powinna być bramka. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No trzeba jednak takie sytuacje. Co teraz zrobi Asensio? Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myśl.
Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce. Pablo Sarabia. Piłka do Daniego Olmo. Pablo Sarabia! Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa.
Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.